Zażenowany, stąd mój wstęp do tego wywiadu.
Oczywiście, że mnie to denerwuje, bo uważam, że to nie jest najważniejszy temat, tak? Mój narożnik jest taki, jaki ma być, jest kompletny. Poleciałem z Dorotą, krzyczała mi w narożniku, plus miałem jeszcze jakiegoś chłopa, który mi ręcznik podawał między rundami z Rosji, nie rozumiałem w ogóle, co do mnie mówi. Znaczy, no gdyby nie ona, to bym tam nie poleciał, tak? No bo ja stałem przed rosyjską ambasadą z tym paszportem samemu i tak patrzę. No i dzwonię do niej, no nie lecę, no przecież sam tam nie polecę, no ani się do nikogo odezwać, ani nic. Ona mówi, to dawaj, ja polecę z tobą. Ja mówię, no to dawaj.
Klatka po klatce jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki, a z nami Jan Błachowicz przed walką na gali UFC 291, gdzie rywalem będzie Alex Pereira. Witaj, Jano.
Witam, dzień dobry, uszanowanie, kłaniam się.
Powiem Ci tak, przeglądałem wywiady z Tobą i chyba powinienem zacząć od pytania, o co nie pytać.
O co nie pytać? <laughs> Słuchaj, no dużo rzeczy możesz nie pytać i będę, jak o coś zapytasz, to wiesz, jak polityk prawdziwy wyminę.
Tak, już się nauczyłeś tego przez lata, ale słuchaj, zaczniemy od rzeczy tych najprzyjemniejszych, bo jesteś świeżo po wyjeździe w góry.
<laughs> Już, tak.
To jest stały element twojego życia, stały element twojej pracy, tego ci zazdroszczę. Jak długo byłeś w Tatrach?
<laughs> Tak, ja zawsze jest niecały tydzień, 6 dni. Dla mnie to jest wystarczająco, jeśli chodzi o treningi, bo ja bym mógł tam siedzieć cały czas, tak, ale jeśli idziesz rano w góry, wieczorem trening na macie, no to naprawdę to daje w kość, jest to bardzo ciężki etap mojego obozu, ale to jest taki też i ulubiony, bo to nie jest jakaś tam tajemnica, że ja kocham góry, więc lubię w nich przebywać. Ale tak, taki tydzień mi w zupełności wystarcza. Kiedyś byliśmy 10 dni, to już było za długo, to już była męczarnia, tak, to już była taka walka na przetrwanie, a to nie o to chodzi, trzeba być świeżym, głodnym cały czas, żeby była chęć treningu, także ten tydzień. Fajnie przepracowany, naprawdę mocny obóz, ekipa dopisała, więc wszystko idealnie się ułożyło.
A ile kilometrów zrobiłeś łącznie po górach?
A wiesz, szczerze nie liczyłem, musiałbym sprawdzić. No ale masz codziennie wyjście w góry, więc takie minimum 12 km, żeby że ponad 50 na pewno spokojnie kilometrów zrobione.
Pytam, bo w ostatnich dniach w tym środowisku MMA było głośno o takim szalonym planie Artura Szpilki i tam ekipy, trener Kostka, Michał Materla. Oni stwierdzili, że zrobią 200 kilometrów w 3 dni. Jakby ciebie ktoś zaprosił <laughs> na taką karkołomną wyprawę, to brałbyś to czy nie?
Czy wiesz co, to... Oczywiście, że tak, to nie jest jakieś, wiesz, nie do zrobienia, tak? Tylko pamiętajmy, że ja mam mikrocykl, ja jestem przed walką, więc ja muszę to inaczej rozłożyć. Rano wyjście w góry, wieczorem trening na macie, <laughs> więc a taki marsz, no to jest, no już nie możesz raczej tego treningu nie zrobić, bo nie będzie kiedy, więc to jest całkiem inna wyprawa, która się wiąże z innym, no po prostu z innym przygotowaniem i z innym nastawieniem, ale śmiało to nie jest nic, czego by się nie dało zrobić.
No w przypadku Artura jednak skończyło się na jednym dniu.
<laughs> Przykro mi, Artur. Musisz pojechać kiedyś ze mną w góry, pokażę ci, jak się chodzi. Ja oczywiście żartuję, pozdrawiam Artura.
A czy dla ciebie to jest tylko baza tlenowa, czy to jest już element też robienia wagi? No bo ja jak rozmawiam z ludźmi, ja nie ukrywam, że ja jedyny chyba jakiś szczyt poważny, jaki zaliczyłem, to była Śnieżka. Ale z ludźmi, z którymi rozmawiam, no to oni mi mówią, że słuchaj, ja po powrocie z gór na przykład jestem lżejszy o 3-5 kilogramów, różnie to bywa. Więc jak to jest w twoim przypadku? Tylko tlen, czy przy okazji jeszcze zbijanie?
No, nie. Oczywiście, ogólnie jest zbijanie też przy okazji, ale jakby ja się tam na zbijaniu nie skupiam, tylko że jeszcze nigdy nie byłem w górach, żeby nie wrócić po nich lżejszy, zawsze.
To ile kilogramów teraz?
Około 1,5 kilo w dół, do 2. Więc idealnie, a najlepsze jest to, że ja jem wtedy wszystko i bardzo dużo, a i tak ta waga idzie w dół. No ale tak jak mówię, to jest naprawdę, naprawdę jest bardzo ciężki obóz, więc no to jest niemożliwe, żeby tam przytyć nawet jedząc, no naprawdę bardzo dużo i praktycznie, no może nie wszystko, ale te talerze, jak jesteśmy u naszej Marlenki w góralskiej pasji, no to ona na mnie żałuje.
Powiem ci tak, jak ja przeglądałem zdjęcia, no to miałem takie delikatne ciarki. Ty masz lęk wysokości, czy nie?
Nie, nie mam lęku wysokości. To jest coś, co lubię, coś, co daje mi adrenalinę i pozwala zapomnieć o wszystkim, bo skupiasz się tylko i wyłącznie na tym, żeby dobrze postawić krok. Niby jesteś przypięty liną, ale jednak ta świadomość tego, że pod tobą jest, wiesz, 500 metrów <laughs> przepaść, to...
Co się czuje, jak się widzi taką pionową ścianę kilkadziesiąt, kilkaset metrów w dół?
Wiesz co czujesz? No to jest potężna dawka emocji, a zarazem takie wyłączenie, wiesz, z takiego stanu, no nic cię nie interesuje. Interesuje cię tylko ty, ta przestrzeń i to, żeby mieć dobry uchwyt, no nie? No ale ja lubię to uczucie, to jest coś, nie ukrywam, na razie robię to bardzo amatorsko i wybieramy tylko takie tereny, gdzie wiem, że sobie poradzę i oczywiście nie chodzę sam, tylko z ludźmi, którzy wiedzą, jak to robić, wiedzą, jak mnie zabezpieczyć, ale to nie jest coś, jest to coś, co na pewno w przyszłości będę chciał robić, może nie jak zawodowiec, no bo nigdy nie będę, już nie mam na to czasu, ale gdzieś tam sobie tą poprzeczkę coraz wyżej stawiać. W granicach rozsądku.
Walka z Alexem Pereirą w Salt Lake City. Dzisiaj googlałem sobie to miasto, gdzieś grafikę i powiem tak, no lepiej trafić nie mogłeś. To jest miasto i góry na jednym obrazku.
No tak, dlatego już nie mogę doczekać, bo standardowo będziemy mieć te dwa weekendy dla siebie, które na pewno wykorzystamy na zwiedzanie. No ale przede wszystkim robota, tak? Trzeba zrobić robotę, trzeba przylecieć troszeczkę wcześniej, bo jest troszeczkę wyżej, jest na 1300 nad poziomem morza, więc to będzie odczuwalne, więc trzeba ten klimat zrobić, aklimatyzację zrobić w 100%, żeby nas gdzieś tam nie odcięło. Dlatego lecimy już w czwartek, no żeby się dobrze przystosować do wysokości.
Rywalem Alex Pereira i zastanawiam się, czy to jest wymarzony rywal na ten moment, bo mówiło się o wielu rywalach. Była opcja rewanżu z Magomedem Ankalajewem. W międzyczasie Paulo Costa. No, wybór padł na Alexa Pereira i tak się zastanawiam, czy to faktycznie jest wymarzony rywal z tej trójki.
Z tej trójki tak, to był najlepszy rywal, jaki mogłem sobie wymarzyć i rywal, którego chciałem. Jak tylko się dowiedziałem, że idzie kategorię wyżej, Mówię do mojej menadżerki, pisz, chcemy go. No a napisała, użyła <laughs> swoich technik i mamy tego rywala, więc bardzo się cieszę, bardzo mnie to motywuje. No fajnie, fajne wyzwanie i sportowe, i medialne, i takie, które ludzie nim żyją, to widać, to czuć, więc ja się cieszę. I mówię, coś nowego, coś innego. Paulo Costa to było takie z przypadku, na szybko, on poświrował, ześwirował, w końcu tej walki nie doszło, a było blisko.
Cały Paulo Costa.
No z Ankalajewem to było tylko takie, wiesz, jakieś internetowe wrzutki, tak, i nic więcej.
Powiem tak, ja mam wrażenie, że się trochę w czasie cofnąłeś, jakbyś pracował na bramkach. Wiesz, co mam na myśli?
Nie do końca.
Jesteś selekcjonerem.
A! <laughs>
<laughs> Wpuszczasz ludzi do klubu 9-3 albo nie wpuszczasz i z reguły to raczej nie wpuszczasz. Nie masz takiego wrażenia, że wiesz, jak Dejna potrzebuje oddzielić chłopców od mężczyzn, to dzwoni Janek, słuchaj, tu jest chłop, który chce w 9-3 walczyć.
No i ty...
Weź mu powiedz, że to nie jego miejsce.
Nie no tak już... No już no ludzie mnie stawiają w takiej pozycji, w cudzysłowie, ale fajnie, no okej, mogę to przyjąć, także postaram się być dobrym selekcjonerem i słuchaj, w tych butach nie wchodzisz, wracaj do siebie. <laughs>
A jeśli chodzi o styl Alexa Pereiry, ja mam takie wrażenie, że gdybym miał wskazać kogoś, kto będzie tutaj dla przeciwnika stylistycznym koszmarem, to raczej ty dla niego, a nie on dla ciebie.
No też się tego trzymam i mam nadzieję, że tak będzie w praktyce. No zobaczymy, no to jest typowy stójkowicz, no, trudno znaleźć lepszego stójkowicza od niego, więc trzeba być na to gotowym. No nie ukrywajmy, że w teorii na papierze parter i zapasy powinny być 100% po mojej stronie, a ta stójka zobaczymy. Ja nie ukrywam, że chcę podjąć rękawice w tej płaszczyźnie i podejmę. No jak pójdzie źle, będziemy się ratować obaleniami, to też nie jest, <laughs> to też jest tajemnica, ale nie za wszelką cenę, nie będę szedł, jak się to mówi przysłowie, że o szatni na kolanach po obalenie, tak?
No to jak Michał Materla mówił przed walką niedoszłą z Melvinem Manhoefem.
Tak, więc...
Jaka taktyka? No skok po nogi prosto z narożnika.
No dlatego nie. Walczymy w stójce, poczuję, że nie czuję jego stójki, poczuję coś takiego, chociaż głęboko wierzę w to, że jestem w stanie nawiązać z nim tą walkę, nawet go znokautować, więc będę szukał tego nokautu. A jak nie zawsze mamy parter, mamy zapasy, będzie można to wykorzystać, ale też muszę być na to gotowy, bo no nie ukrywajmy, on też pewnie tej płaszczyzny nie odpuszcza, też ją trenuje, kto wie, może będą chcieli zaskoczyć, żeby wybić mnie z rytmu, więc tego elementu też nie odpuszczamy. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że w ostatnich walkach gdzieś tam zawiodły troszeczkę te zapasy, więc chcemy to nadrobić, żeby one działały tak, jak działają na treningu.
Czy to był główny element, nad którym pracowaliście? Powiedziałeś to wczoraj w wywiadzie chyba z Mariuszem Molkiewiczem właśnie, że ta baza zapaśnicza to jest coś, nad czym pracowałeś z Michałem Metą Mankiewiczem. Czy to było właśnie spowodowane stylem walki Aleksa Pereiry?
No, stylem i gdzieś brakami, które, znaczy może brakami, może nie brakami, ale zapomnianymi, zablokowanymi umiejętnościami, które są, które trzeba było odblokować, więc chcieliśmy to odblokować, chcieliśmy poświęcić temu troszeczkę więcej czasu, żeby tym razem to nie zawiodło, a być może przeważyło szale zwycięstwa na naszą stronę, więc tak, tu się skupiliśmy procentowo najwięcej na dojściach, na obaleniach, na kontroli.
Jak się pracuje z trenerem Michałem Mankiewiczem?
Bardzo dobrze, no, my się z Michałem znamy całe życie, więc nie musimy się dogrywać, docierać, poznawać, no bo się znamy. Tak jak gdzieś Michał kiedyś powiedział, ja miałem 2 lata, on miał 0 <laughs> i już się znaliśmy, no nie, w momencie jego narodzin, więc dłużej się go nie da znać. No i bardzo dobrze, no, tak jak on ewoluował jako trener, bo my razem zaczynaliśmy tą przygodę ze sportami walki. Potem on poszedł w trenerkę, ja poszedłem w zawodnika bardziej, więc to jak on ewoluował od tego, co ja pamiętam, to jest niesamowite. Także bardzo dobrze nam się współpracuje, no mam nadzieję, że to zaprocentuje i będziemy się cieszyć 29.
A czy wkurza cię temat narożnika? Bo to jest wałkowane w każdym wywiadzie. I miałem wrażenie, że już jesteś tymi pytaniami zażenowany, stąd mój wstęp do tego wywiadu.
Oczywiście, że mnie to denerwuje, bo uważam, że to nie jest najważniejszy temat, tak? Mój narożnik jest taki, jaki ma być, jest kompletny, jest jak jest i jakby nie chcę sobie tym gdzieś tam, wiesz, wkręcać jakichś myśli i tak dalej, i tak dalej. Ja życzę Złotemu zdrowia, mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia i przy następnej walce już będzie ze mną w narożniku. Teraz go nie ma, jest ze mną sercem mentalnie, przekazał wszystkie wskazówki, to co robiliśmy, jakie są moje ulubione akcje na tarczach i tak dalej, i tak dalej, więc wiemy, co mamy robić.
A czy to jest najbardziej szalona walka twoja, biorąc pod uwagę właśnie narożnik? No bo nie tylko Anzor.
Nie. Najbardziej szalona walka, <laughs> jeśli chodzi o narożnik, to była w Czeboksari w Rosji paręnaście lat temu, gdzie poleciałem tak naprawdę sam z moją Dorotą, bo to była walka w czwartek, nikt nie mógł lecieć, to były takie czasy, że to wszystko raczkowało i każdy miał swoje obowiązki, pracę i mało kiedy odbywały się gale w środku tygodnia, to się odbyła w środku Rosji. I poleciałem z Dorotą, krzyczała mi w narożniku, plus miałem jeszcze jakiegoś chłopa, który mi ręcznik podawał między rundami z Rosji, nie rozumiałem w ogóle, co do mnie mówi. I przylecieliśmy, walkę wygraliśmy, więc tak, więc to nie jest jedna z najbardziej, była bardziej szalona i fajna przygoda.
A ja sobie to googlałem, Wołga Cup i tam chyba w drugiej...
Wołga Cup, tak się to nazywało, tak.
Tak, Wołga Cup 2010 rok, jak się nie mylę, Nikołaj Onikienko rywalem i poddanie w drugiej rundzie.
O, widzisz, to tak, Onikienko, tak. Mataleo.
Tak jest. A co Dorota, jak Dorota zareagowała, jak się dowiedziała, że generalnie będzie twoim narożnikiem?
Znaczy, no gdyby nie ona, to bym tam nie poleciał, tak? No bo ja stałem przed rosyjską ambasadą z tym paszportem samemu i tak patrzę. No i dzwonię do niej, no nie lecę, no przecież sam tam nie polecę, no ani się do nikogo odezwać, ani nic. No ona mówi, to dawaj, ja polecę z tobą. Ja mówię, no to dawaj. <laughs> No, przyjechała, za pół godziny była, wiesz, pod rosyjską ambasadą, załatwialiśmy te wizy jakieś takie sportowe na szybko, udało się i za 2 dni lecieliśmy do Moskwy i to jeszcze była taka historia, że nam powiedzieli, że walka jest pod Moskwą. Ja tak myślę, tak na przykład Legionowo pod Warszawą to jest 30 km, nie? No i tak mówię, no to teraz mamy 8 godzin w Moskwie, to sobie pochodzimy, pozwiedzamy, potem jedziemy pociągiem Tak, coś mi już zaczął nie pasować. Gdzie my jedziemy? Oni mówili do Czeboksari. Mówię, no 12 godzin w pociągu. <laughs> Ja mówię, aha, no dla nich to jest pod Moskwą, no nie. No i tu wywieźli nas na wschód. No, ale naprawdę fajna przygoda, fajne, fajne wspomnienia. Przy okazji się w Wołdze wykąpałem, bo akurat to miasto leżało nad Wołgą. No, już pewnie tak nie będzie nigdy, no bo już się tam raczej nie pojedzie.
Powiem ci tak, takie historie to tylko dinozaury polskiego MMA mogły przeżyć. Martin Zawada mi kiedyś opowiedział, że do Rosji też tak poleciał, a ja z kolei pamiętam historię, jak Daniel Torres pierwszy raz przyleciał do Polski bez trenera, dali mu jakiegoś chłopa, który z telefonu gdzieś starał się <laughs> udawać jakieś, wiesz, podpowiedzi po portugalsku.
No.
Wygrał tę walkę. Tak, chciałem rozwinąć ten temat, bo jak usłyszałem...
Tak, ale są piękne historie, tak?
Tak.
To już rzadko się takie trafiają teraz, w tych czasach.
Czy twoim zdaniem ten pojedynek dotrwa do decyzji, bo powiem ci tak, styl twój, styl Aleksa jest taki, że ja bym się nie zdziwił, jakby tutaj, wiesz, zapachniało Nikitą Kryłowem, zapachniało Devinem Clarkiem, takie coś pomiędzy.
Byłoby najlepiej i jest taki scenariusz w mojej głowie się rysuje. Są takie wizualizacje. No słuchaj, no ja zawsze chcę skończyć walkę w pięknym stylu jak najszybciej. No walczy tak ci rywal pozwala, więc trzeba być gotowy i na te 3 rundy pełne, no i trzeba być gotowy na to, żeby skończyć go przed czasem. No będę szukał poddania, będę szukał nokautu. No i zobaczymy, no ale tam mówię, ta wizualizacja jest taka, że to się w drugiej rundzie kończy.
Mówiliśmy o kategoriach wagowych, o tym, że jesteś takim no, swoistym selekcjonerem, gdzieś tam wpuszczasz lub nie wpuszczasz, z reguły nie wpuszczasz tych chłopów z dywizji średniej do 9-3. Moje pytanie brzmi, czy to jest przepaść, taka różnica? No, akurat w jego przypadku wydaje mi się, może nie jest tak duża, ale Devin Clark wydaje mi się była duża, no bo tu jest pomiędzy średnią a 9,3 to jest dużo, wiesz, nie wiem, Conor McGregor udowadniał, że jednak z piórkowej na przykład do lekkiej 4 kg to nie jest tak dużo.
Tylko widzisz,
A czy w tym przypadku to jest przepaść, czy nie?
słuchaj, to jest zawodnik zawodnikowi nierówny. No, jeden da radę, drugi nie. No Devin Clark okej, przegrał, ale cały czas jest, cały czas gdzieś tam walczy, cały czas jest w 9-3, więc to nie jest tak, że go odesłałem z powrotem. Został, walczy, wygrywa, przegrywa, gdzieś tam cały czas się trzyma. Pereira jest bardzo wielkim, był bardzo wielkim średnim, więc ja bym się nie zdziwił, jak on by był w dniu walki cięższy ode mnie. Ale jakby na to, to dla mnie nie ma żadnego znaczenia, bo ja patrzę na to, ile ja będę ważył i mi chodzi o moją wagę w dniu walki, nie o mojego rywala, to mnie nie interesuje. Ale nie zdziwiłbym się, jakby było tak, że on będzie o tam kilo dwa cięższy ode mnie. Czy to jest przepaść? No mówię, no to jest, wiesz... No mówię, to są jakby dwie różne historie. Jest inny, możesz trenować, ja też mogę trenować z ciężkimi, ale w walce to jest inny timing.
Inne ruchy, inna, wiesz, no to są dwie różne rzeczy. Sparring z ciężkim, ogólnie w ogóle sparring, a walka, więc jeżeli sparring w twojej kategorii różni się już od walki, a co dopiero sparring, wiesz, z kimś cięższym bądź lżejszym, a później walka z kimś takim, no to są dwie różne historie, no i jeden się w tym odnajdzie, drugi nie. No mam nadzieję, że Pereira się nie odnajdzie. Zrobię wszystko, żeby się nie odnalazł.
Czy gdyby ktoś rzucił takie hasło, że Alex Pereira, biorąc pod uwagę MMA, jest zawodnikiem jednopłaszczyznowym, to ty byś się pod tym podpisał?
Powiem ci po walce. Nie wiem, bo tak naprawdę nikt nie się jakoś tak mocno nie przetestował, jak wygląda jego gra parterowa. On już jest troszeczkę w tym MMA, może nie niedługo, ale na pewno ten parter szlifuje, więc zobaczymy, no, zobaczymy, co się wydarzy, jak to będzie wyglądać. No, na ten moment tak, na ten moment jest jednopłaszczyznowy.
Hmm? Podoba się plakat?
<laughs> Każdy plakat, na którym jestem, mi się podoba.
<laughs> Nie, bo to jest bardzo, powiem ci, specyficzne. Ja powiem ci tak, jest taki zawodnik, który mógłby zdjęcia z internetu podać do plakatu i to jest Jon Jones, bo to jest taki trochę, wiesz, z czego się ludzie śmieją, że brakuje tylko takiego numerka, nie?
<laughs> Wiesz, wie. Numer. No taki, wiesz, no taki mają plakat, taki wymyślili. Nie, ale mi się plakat podoba ogólnie, wiesz, moja no, Dorota powiedziała, że bardzo dobrze wygląda na tym zdjęciu, więc tego się trzymam.
Idealne zakończenie tej walki? Poddanie czy knockout dla ciebie?
No wiesz, knockout na pewno byłby bardziej spektakularny na takim zawodniku, ale najważniejsze jest wygranie w dobrym stylu przed czasem, więc albo go poddać, udusić, albo znokautować, albo ubić z góry.
A łatwo gdzieś zostawić tę wizję tego, co może się stać po tym pojedynku, po zwycięstwie, bo powtarzałeś niejednokrotnie w wywiadzie, że ty masz to przybite na papierze, podpisane. Zwycięstwo daje kolejną szansę mistrzowską. Łatwo jest gdzieś zostawić to z boku, za sobą i gdzieś nie skupiać się na tym, bo to ten sport nie wybacza takich historii.
Nie wybacza. I jestem na tyle doświadczonym i tyle już jestem w tym sporcie, że potrafię sobie z tym poradzić i oczywiście to gdzieś tam się kotuje z tyłu głowy, ale nie blokuje, tylko motywuje, więc tak na to patrzę, ale nie wybiegam do przodu, skupiam się tylko na Aleksie Pereirze, a potem będziemy się cieszyć z tego, co się wydarzyło.
Mam nadzieję, że się będziemy cieszyć i ja, tak jak powiedziałem, pachnie mi tutaj poddaniem zza pleców. Jakoś to poddanie zza pleców też się przewijało w tym wywiadzie. Tego ci, Janek, życzę. Życzę powodzenia na tej ostatniej drodze, bo wiadomo, że różne historie się zdarzają i ty sam jesteś tego przykładem, gdzieś jakieś szalone wysiadasz z samolotu, nagle <laughs> masz walkę mistrzowską.
Walka o pas.
Mimo wszystko życzę, żeby to wszystko było poukładane, bo ty też jesteś takim zawodnikiem, który lubi chyba, jak jest jednak tak bardziej, wiesz, wszystko ostatecznie, tak jak zgodnie z planem, jak to mówią.
Tak, ja... Jeśli chodzi o to życie sportowe, o ten kamp, to lubię, jak jest tak zero-jedynkowo, tak jak ma być, a ogólnie to lubię spontan, ale w tym przypadku tak, lubię, jak jest poukładane, nie ma jakichś zaskoczeń, więc niech nic się nie wydarzy, niech jest tak, jutro ostatni sparring, w czwartek lecimy.
Wylot do Stanów UFC 291 z Janem Błachowiczem 29 lipca. Artur Mazur, klatka po klatce. Pozdrawiam i co? Oczywiście trzymamy kciuki, oglądamy i czekamy na title shota. Dzięki za uwagę.